Niech będzie pochwalony JezusChrystus. Słowo Boże na drugiego sierpnia. Czytanie z Księgi Liczb, rozdział jedenasty, wiersze cztery, piętnaście. Na pustyni Izraelici mówili: któż nam da mięsa, byśmy jedli? Wspominamy ryby, które darmo jedliśmy w Egipcie, ogórki, melony, pory, cebulę i czosnek. Teraz zaś jesteśmy wycieńczeni, nie mamy nic, nie widzimy niczego prócz manny. Manna zaś była podobna do, na, do nasion kolendra i miała wygląd bdelium. Ludzie wychodzili, zbierali ją, potem mełli w ręcznych młynkach albo tłukli w moździerzach. Gotowali ją w garnkach lub robili z niej podpłomyki. Smak miała taki jak ciasto na oleju. Gdy nocą opadała rosa na obóz, opadała również równocześnie i manna. Mojżesz usłyszał, że lud narzeka rodzinami, każda u wejścia do swego namiotu. Wtedy rozpalił się potężny gniew Pana, a także Mojżeszowi wydało się to złe. Rzekł więc Mojżesz do Pana: czemu tak źle obchodzisz się ze sługą swoim? Czemu nie darzysz mnie życzliwością i złożyłeś na mnie cały ciężar tego ludu? Czy to ja począłem ten lud w łonie, albo ja go zrodziłem, że mi powiedziałeś, noś go na łonie swoim, jak nosi piastunka dziecię, i zanieś go do ziemi, którą poprzysiągłem dać ich przodkom. Skąd wezmę mięsa, aby dać temu całemu ludowi? A przecież przeciw mnie podnoszą skargę i wołają: daj nam mięsa do jedzenia. Nie mogę już sam dłużej dźwigać troski o ten lud, już mi nazbyt ciąży. Skoro tak ze mną postępujesz, to raczej mnie zabij, jeśli darzysz mnie życzliwością, abym nie patrzył na swoje nieszczęście. Moi drodzy, cały czas w pierwszym czytaniu rozważamy, rozważaliśmy Księgę Wyjścia, losy Izraela od wyjścia Egiptu, aż po ten czas, kiedy znaleźli się na pustyni. Zauważcie, wystarczyło półtora miesiąca, niespełna czterdzieści parę dni, kiedy zaczęli mieć pretensje do Mojżesza, do Pana Boga, że wyszli z Egiptu. Już zapomnieli, że byli ciemiężeni, wykorzystani. Już zapomnieli, Co podjął faraon? Że kazał zabijać ich dzieci płci męskiej. Już zapomnieli o tragedii, która <clears throat> dokonała się w Egipcie nad ich narodem. Już im zaczęło coś brakować. Mięsa. Za mało manny. Moi drodzy, to są losy każdego człowieka. Chcemy wygody. Chcemy, aby to Bóg spełniał nasze pragnienia. My natomiast nie zastanawiamy się, jakie pragnienia ma Pan Bóg względem nas. A co On chce i czego pragnie dla nas? Wolności. Właśnie tą wolnością obdarzył naród izraelski, <clears throat> a oni tego nie docenili. Nie doceniamy wolności. Dlaczego? Bo szybko po spowiedzi wracamy w grzech i zniewalamy się. Tylko że grzech powoli staje się dla nas przyjemnością. <clears throat> Stąd też nie widzimy, że przestajemy być ludźmi wolnymi. Dzisiaj otrzymałem piękne przesłanie od mojego przyjaciela, ojca Eliasza, który napisał tak: dzisiaj nasza mama, czyli Maryja, w liturgii obchodzi swoje święto, którą czcimy jako Królową Aniołów. Pozdrawiamy Cię, Maryjo, tym zaszczytnym tytułem i dziękujemy Trójcy Świętej, że uczyniła Cię potężną Królową Duchów Niebieskich, które stoją gotowe na Twoje rozkazy. I dziękujemy za Twojego sługę Franciszka Serafickiego, który w trosce o zbawienie dusz wyprosił u Innocentego trzeciego odpust Portiunculi, który dziś możemy uzyskać, nawiedzając kościoły parafialne. Dodał później, że jedyna w Polsce replika Portiunculi, jedna z czterech na świecie, znajduje się właśnie we Wieliczce. Polecam Królowej Anielskiej. Moi drodzy, dwudziestego dziewiątego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku Matka Boża w święto świętych Archaniołów Michała, Gabriela i Rafała powiedziała do Stefano Gobbiego, o czym czytamy w książce do kapłanów umiłowanych synów Matki Bożej, te słowa.
Najmilsi synowie, <clears throat> wzywam was ze wszystkich części ziemi. Aniołowie światłości mojego niepokalanego serca gromadzą właśnie zewsząd wybranych, wezwanych do wstąpienia do mojego zwycięskiego zastępu. Otóż Matka Boża buduje sobie na te czasy armię. Armię kapłanów, sióstr zakonnych, ludzi, którzy całkowicie się jej zawierzą, oddadzą w walce ze złym duchem. Nie wszyscy to rozeznają. Nie wszyscy kapłani, nawet i hierarchowie, nie widzą, jakie zagrożenie niesie dzisiejszy czas, jak trzeba dzisiaj walczyć z szatanem. Nasz ojciec założyciel, błogosławiony ojciec Bronisław Markiewicz, powiedział, że zakłada to zgromadzenie na czasy ostateczne do walki z szatanem. I jakby się chciało, aby to pragnienie nasze zgromadzenie spełniało w pełni. Co czytamy dalej? Znaczę was moją pieczęcią. Jest to nawiązanie do Apokalipsy dziesiątego rozdziału, że zanim przyjdzie anioł niszczyciel, ochroni tych, którzy mają pieczęć. I tę pieczęć rozdaje Matka Boża. Mówi dalej Maryja, przyoblekają was w silną zbroję do walki, okrywają was moją tarczą, tarczą wiary. I co dają? Dają wam krzyż i różaniec. Moi drodzy, krzyż i różaniec. Kiedyś powiedziałem, nie tak z humorem, młodym, młodej parze w uroczystości ślubnej w czasie mszy świętej, że wtedy uwierzę, że macie głęboką wiarę, kiedy wasz krzyż w domu będzie większy od telewizora. Czy masz krzyż, duży krzyż w twoim domu? Czy kiedy jest ciężko ci osobiście w życiu, zdejmujesz ten krzyż z pasyjką dużą i przytulasz Jezusa na krzyżu do twojego serca i oddajesz Mu swoje życie? Czy kiedy w małżeństwie jest wam ciężko, bierzecie wspólnie ten krzyż do ręki i się modlicie, z krzyżem w ręku? Moi drodzy, dzisiaj właśnie przychodzi ten czas, kiedy mamy brać krzyż do ręki i mamy brać do ręki różaniec, jak mówi Matka Boża.
Właśnie siłą obecnie naszego życia jest różaniec. Dlaczego? Dlatego, że różaniec ma moc związania demonów, osłabienia ich działania. Nieraz odmówimy jedno zdrowaś Mario. Och, dziesiątek różańca to już jest maks naszych możliwości. Maryja prosi o cały różaniec, kochani. Nie mówcie, że w ciągu całego dnia nie znajdziecie dwudziestu minut czy pół godziny na odmówienie różańca. Maryja mówi, daję wam krzyż i różaniec jako broń, której należy używać, aby odnieść wielkie zwycięstwo. Nadszedł czas, dalej mówi Matka Boża, decydującej bitwy. Dlatego aniołowie pańscy w nadzwyczajny sposób wkraczają i zajmują każdego dnia pozycję przy waszym boku, by was prowadzić, chronić i umacniać. Pewna mi bliska osoba, mężczyzna, <clears throat> napisał do mnie takie przesłanie: proszę księdza, co to jest, że kiedy się modlę, czuję koło siebie jakby człowieka. Nie wiem, czy to jest coś dobrego, czy coś złego, ale jest przy mnie, przy boku moim. Oczywiście wymaga to rozeznania, ale prawdopodobnie właśnie to jest anioł stróż, który wzmacnia, tak jak jest i diabeł, który cię zniechęca do modlitwy. Tak też przychodzi do ciebie anioł stróż i jest dla ciebie umocnieniem, ochroną, aby cię prowadzić. Mówi dalej Matka Boża, wielka wol- wolność została udzielona w tych czasach demonom i wszelkim złym duchom dla ich diabelskiej działalności. Równocześnie jednak żyjecie w czasie, w którym aniołowie pańscy zostali wezwani do zrealizowania najważniejszej części mojego planu. Niebo i ziemia łączą się w godzinie decydującej walki. Moi drodzy, Kościół dał się uśpić, wierni dali się uśpić. Nawet i hierarchia w niektórych momentach dała się uśpić. Czas jest walki. Kto nam dzisiaj mówi, że to jest czas walki? Trzeba wziąć krzyż do ręki. Trzeba wziąć, wziąć różaniec. Nie dajmy się uśpić. Szatan to robi. Jest pięknie, jest liberalizm. Wszystko macie, macie pieniądze. Czego wam brakuje? No ta pandemia to może przejdzie, wszystko będzie dobrze. Ludzie przestali chodzić do kościoła, zamiast odrzucić grzech. No i taką mamy dzisiaj sytuację.
Przestali walczyć. I mówi Maryja, wzywam was więc do jedności z aniołami świętymi w raju. Proszę was, zwłaszcza o częstszą modlitwę do waszych aniołów stróżów, ponieważ są oni w tych czasach wezwani do wypełnienia względem każdego z was zadania. Moi najmilsi synowie, szczególnego, wyznaczonego im przeze mnie zadania, moje serce pragnie, żebyście do codziennej modlitwy Anioł Pański dorzucili również modlitwę do Anioła Bożego. Czyńmy to zatem. Módlmy się modlitwą Anioł Pański, a później wzywajmy Anioła Stróża. Mówi dalej Matka Boża, wzywam was do życia w ciągłej zażyłości i ufności wobec waszych aniołów stróżów. Wzywajcie ich w potrzebach, przywołujcie w niebezpieczeństwach, włączcie ich w waszą pracę. Powierzajcie im wasze trudności, szukajcie ich w chwilach pokusy. Oni muszą teraz stanowić jedno z wami. I na końcu mówi tak Matka Boża, odczuwajcie blisko siebie przede wszystkim archaniołów, których święty Kościół daje wam, świętego Gabriela, aby wam dawał siłę Bożą, świętego Rafała, aby stał się lekarstwem na każdą z waszych ran, świętego Michała, aby was bronił od strasznych pułapek, które szatan zastawia dziś na was. Razem z nimi kroczcie w świetle mojego planu i walczcie wspólnie pod moimi rozkazami. Jesteście teraz wezwani do oglądania moich największych cudów, bo weszliście w czas mojego triumfu, mówi Matka Boża. I na to kroczenie wraz z Królową Aniołów i aniołami serca wam błogosławi, niech was błogosławi Ojciec, Syn i Duch Święty.